No, ja bym chciała tylko, bo tu ostatnio parę osób się pyta i reklam-, nawet reklamowano właśnie ten kanał na, pod naszymi filmami i pytano się o opinię. Znacie nasze podejście do różnych kanałów. Zwróćcie uwagę, że wycofano N W K dwadzieścia cztery i już pojawiły się nowe kanały, między innymi ten, który po prostu już wszyscy się ekscytują. Tak samo jak się wiele osób ekscytowało N W K dwadzieścia cztery, ale nie do końca. Na początku na N W K dwadzieścia cztery był boom, ale być może popularność słabła, nie wiem, nie wiem jak to było. W każdym razie my wiecie, jakie mamy zdanie. Wprowadza się i wycofuje, wprowadza i wycofuje.
Wprowadza się agenta.
Tak, dla y, y, siewca prawdy my nie znamy, my nie oglądamy, ale dziwne, że się pojawił y, y, teraz. Y, no i jest oczywiście płaskoziemcą, jak żeby inaczej. Czy kiedykolwiek pojawią się jacyś y, siewcy prawdy niebocentrycznej? <laughs> No bo do tej pory zwykle pojawiają się tacy, którzy też są agentami, jeśli już.
To jest siewca kłamstwa.
Którzy mimo, że niby słowo w słowo głoszą to, co my, ale pokazują siebie w mundurze pustynnym, w mundurze kiedyś i mówią, że zgłosili się kiedyś po prostu do wojska, do pracy, żeby zarabiać hajs na zabijaniu ludzi. I taki człowiek uważa się za niebocentryka. No okej, dobra.
Albo ezoterycz, ezoterycy.
Szk- no szkoda, szkoda po prostu, yy, yy, że to tak jest, nie? Yy, my byśmy się bardzo cieszyli, gdyby ktoś był yy, i yy, mógłby, my, można by było zaufać takiej osobie i wsp- czy nawet współpracować, trochę by nas odciążył, czy coś w tym stylu, no ale niestety, niestety, nawet ten cały Arkona, który robił filmy na e, YouTubie i ro- zrobił ładny film Pałac mojego ojca, e, to e, lata temu, nie? No to też poszedł do, we, we współpracę z ezoterykiem, e, Resetem. Także widzicie, co się dzieje po prostu. Ech, jeśli już pojawia się jakiś niebocentryzm, to yy, po coś, po coś.
Musi być, tak.
No, agentura go tworzy. Przykre to jest. No ale dobra, no, póki co widzicie, tacy siewcy prawdy pojawiają się po prostu płaskoziemscy.
Taki system.
No i tyle. <laughs> Płaskoziemscy. I to są tacy siewcy prawdy, yy, pozornej logiki. No dobra, to tyle, do potem.